Pytanie chcę zadać.
Rysowałyśmy tego ślimaka Pitagorasa i ja zauważyłam, że za każdym razem, w każdym z nowo narysowanych trójkątów jeden z boków był pierwiastkiem.
Co najmniej jeden.
Czy to tak zawsze jest?
Nie. Weź, narysuj proszę prostokąt o bokach 3 i 4. Jeden bok jest 3, ma długość 3, a drugi ma długość 4. Policz, jaka jest długość przekątnej
Jaka jest długość? No to znowu to twierdzenie.
Pitagorasa.
Weźmiemy sobie. A, muszę tutaj poprawić, bo mi się coś nabazgrało. Czyli c kwadrat to się równa 3 kwadrat dodać 4 kwadrat, czyli c to będzie 3 razy 3 to, no dobra, jeszcze tak. 3 razy 3 to 9, dodać 4 razy 4, 16, to się równa 25 i teraz c będzie pierwiastkiem z 25, czyli 5.
16 razem 25. Czyli, no właśnie, i to jest przykład, gdzie masz wszystkie trzy boki w trójkącie prostokątnym są liczbami naturalnymi. 3, 4, 5.
Czyli nie zawsze jest pierwiastek.
Nie zawsze. I takich trójkątów jest dużo, aczkolwiek tak ad hoc jest trudno na nie wpaść. Ale weź na przykład 5, trójkąt prostokątny o bokach albo prostokąt o bokach 5 i 12.
5 i 12.
I policz proszę teraz długość przekątnej.
No to robimy tak samo. C kwadrat równe 5 do kwadratu, dodać 12 do kwadratu, to się równa 25 dodać
25 dodać 144,
i to się równa,
169. Tak, c kwadrat jest 169,
czyli c będzie pierwiastkiem ze 169.
a to jest dokładnie 13.
Ha, no dobrze, bez kalkulatora bym nie wyliczyła.
I znowuż jest taki trójkąt. A teraz na przykład 8, prostokąt albo trójkąt prostokątny o bokach 8 i 15.
Czyli c kwadrat równe 8 do kwadratu i 15 do kwadratu. I to się równa.
64,
Dodać 15 razy 15, 225 i to się równa.
225,
Tutaj napiszemy.
289. I to jest kwadrat, c kwadrat, a pierwiastek z 289 jest 17. Więc jeszcze jeden masz przykład tutaj takiego prostokąta, który, czy trójkąta prostokątnego, gdzie wszystkie trzy boki są długościami, znaczy długości wszystkich trzech boków wyrażają się liczbami naturalnymi. I takie trójki liczb, które spełniają warunek Pitagorasa, nazywają się trójkami pitagorejskimi. Zaraz tą kratkę, może na górze teraz sobie weź takie trójki. 4, 5, 8,
Teraz muszę sobie zrobić miejsce.
4,5, 8. Już bez liczenia, bez rysowania. Druga trójka. 5, 7, 9. Trzecia trójka. 12, 16, 20. Która z tych trójek jest trójką pitagorejską?
No to trzeba policzyć tak na oko, to ja tego nie ocenię.
Tak jest. Tak jest. No to liczymy kwadraty. Więc jest... To się równa 16 plus 25. To jest 41. No, 41 nie jest kwadratem żadnej liczby naturalnej, wobec czego to nie jest trójka pitagorejska.
No dobrze, to ja sobie tutaj skreślę, że to nie jest. Tak?
Dobrze, następna. 5, 7 i 9.
C kwadrat równa się 5 do kwadratu razy 7 do kwadratu. To mamy 25, dodać 40,
25 dodać 49.
czyli to jest...
74. I to też nie jest kwadrat żadnej liczby naturalnej.
Sprawdzić na kalkulatorze?
No to widać, nie ma co sprawdzać, wystarczy tabliczka mnożenia.
Dobrze. To wykreślamy kolejną trójkę.
I ostatnia.
C kwadrat to się równa 12 do kwadratu, dodać 16 do kwadratu.
Czyli to jest 144,
Dodać
256,
256 i to się równa.
400.
Dobrze.
No, czyli c kwadrat jest 400. No a 400 to jest...
Pierwiastek z 420.
400 to jest... Ile? No tak. 20 razy 20 to jest 400. Czyli ta ostatnia to jest trójka pitagorejska.
Czyli to
I co to oznacza? To oznacza trójka pitagorejska. To oznacza, że trójkąt utworzony z boków długości, trójkąt utworzony z boków o tej długości jest trójkątem prostokątnym. Dlatego, że prawdziwe jest także, i to może zapiszesz, twierdzenie odwrotne do twierdzenia Pitagorasa. Twierdzenie odwrotne. Odwrotne do twierdzenia Pitagorasa. Jeśli trzy liczby A, B, C, napisz liczby A, B, C, jeśli trzy liczby A, B, C, tylko przecinki między nimi, spełniają warunek a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, to trójkąt o takich długościach jest prostokątny. To trójkąt o bokach ABC
jest trójkątem prostokątnym.
prostokątnym. No, trochę to w skrócie, ale rozumiem, trzeba się spieszyć, żeby zdążyć ze wszystkim. To jest bardzo, bardzo ważne, bo w ten sposób rozpoznajemy, które trójkąty mają znane boki, możemy rozpoznać, który trójkąt jest prostokątny, który nie.